Witam, Lands of Lore. Włączam stoper. Kiedy ostatnio nagrywałem, kończyłem. Właśnie, co ja miałem zrobić? Co ja miałem zamiar zrobić? Wrócić się na poziom pierwszy, z tego co pamiętam. Aby uruchomić maszynę. O, świetnie. Czyli ten teleport od razu mnie przeniósł tutaj. To mi się podoba. Zobaczymy, jak ta maszyna będzie działać. Tylko gdzie ona jest? Tutaj. Patrzcie. Mamy tę maszynę. Mamy trybik.
It fits perfectly.
Ciach. I teraz...
Ah, it opens.
A. Wkładamy węgiel.
This coal should fuel it.
Zamykamy. Michael, ty to uruchomisz.
Wow, it sure makes a lot of noise.
No, wydaje jakieś tam dźwięki. I co to zrobiło? Co to zrobiło? Nic. Nie, dobra. To wypompowało nam wodę w tym miejscu, gdzie było zalane. Już to mówiłem. Tylko teraz się tam znowu trzeba wrócić. To jest koty medus. Moich ukochanych medus. Kocham te meduzy po prostu. Kocham je zabijać. Czyli teraz tędy droga. Tam. Michael już wyzdrowiał. <clears throat> Teraz zamotałem się. Tędy. O, znikła mi ta dziura. Świetnie. Tędy, jeśli nie mylę. Cały czas nie wiem, o co chodzi z tym Piscatarosia 445. Zaraz, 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 coś mnie atakuje. Gdzie ja jestem? O nie, poszedłem na północ, czyli najgorsze miejsce. Tutaj najwięcej medus jest. A! Precz, precz. Nieprawdopodobnie niemożliwy, fantastyczny stworze. Ja rozumiem, jakby to było wszystko zalane wodą. O, tutaj są te schody. To była wcześniej woda, a teraz nie ma. I co tu będzie? <clears throat> Co tu będzie? Karuzela. Przycisk. I klucz. Shiny key. I tylko tyle. No dobra, no okej. No fajnie, ale w sumie nie mam pojęcia, gdzie ten klucz może teraz pasować. Ale nie, zaraz, zaraz, zaraz. Mam pewne przypuszczenie, tylko jak się tam dostać? A, muszę wyjść. Kurczę, tu będzie sporo biegania tam i z powrotem. Są tędy przejść na poziom wyżej. Pamiętacie, w poprzednim odcinku były drzwi, które się otwierały na dwa klucze. Wydaje mi się, że to może być klucz numer 2, który będzie pasował. Zaraz, nie tędy. Który otworzy tamte drzwi. Zaraz się to okaże.
Ojejku, ojejku. Zaraz będę się iść do sklepu w końcu. Zaraz, dobrze idę? Tak, dobrze idę. Tu się chyba rzucić. Nie mam pojęcia, co jest po tamtej stronie. Ja tam nie byłem chyba, nie? To jest dziwne. Teraz do teleportu. Gdzie on jest? Który z powrotem mnie zabierze na poziom zerowy. Tu teraz tak pójdę. Za bardzo przesadziłem. Z kolei w dół i teraz się rzucę w tą dziurę. Mam nadzieję, że nie robię tego nadaremno. Że mam rację, jeśli chodzi o ten klucz. Chociaż w sumie... No, spróbuję. Zaraz. Ciach. Ciach. Świetnie. <laughs> Tak, tutaj już nie ma wyjścia w sumie. Okej. Aha, jeszcze poziom niżej chyba. Gdzie ja w ogóle? Tak, jeszcze się przejechać wagonikiem. Wagonikiem. To będzie fraj dla Michaela. Michael się ucieszy. A wy będziecie musieli jeszcze troszkę poczekać. Zaraz, tu powinno być tajne przejście. Dobrą mam chyba kombinację. Jeszcze sprawdzę stówę. Tak. Tędy droga. <clears throat> Jeśli okaże się, że robię głupotę, że teraz tam idę niepotrzebnie, to chyba po prostu nie będę się wracał specjalnie, tylko od razu wczytam jakąś wcześniejszą sytuację. Okej, i teraz jestem w końcu tu, gdzie mam być. Tun, tun. Oj. Tun. I teraz...
At last.
O, uff. Nie miałem się cofnąć. Dobra, przynajmniej klucz pasuje. No i co z tego? Co tutaj jest w ogóle? Ja! Uhuhu. To miałem farta. Super, jak to otworzyć? Oż, cholera, oberwę. A, dobra, trudno. Bardzo mi to nie uszkodziło moich bohaterów. No cóż, dobra. Wow. Yes! Ciebie szukałem.
Lads, I thought you were lost.
We have discovered a recipe for the elixir. We need the key so that we may apply it to King Richard.
I'll join you then.
We'll need this key.
Zarąbiście. Po pierwsze, znalazłem Paulsona, który teraz będzie mi towarzyszył. Znalazłem drugi klucz. Może jest coś?
Studies of gem lore and excavation. Studies of gem lore and excavation. Ancient maps.
To mnie zaskoczył.
Ancient maps. Wyvelian brew. Torches aren't much good.
Konkretny człowiek. A to? To nic nie jest.
We should leave. We should leave. It burns slowly.
We're off to save good King Richard.
No dobra. I właśnie dlatego kogoś w ogóle nic nie ma. Co to ma być? Dlatego zostawiłem sobie na przykład hełm. I zaraz zobaczymy. No tarczy, kurczę, mogę sobie zostawić jeszcze jakąś tarczę. A ja mu tu mogę dać pierścionek na przykład. Nie wiem, czy on coś daje. Ale zawsze zwolni się miejsce w ekwipunku. To jest chyba najlepsze. Zaraz. Kurczę, a ty jesteś cienki, Paulson. Paulson. Będziesz umierał. Będziesz umierał często chyba. Buty już masz przynajmniej. A to nie jest lepsze? Nie. Tarcza by mu się przydała. W sumie to popatrzcie, masz piątego poziomu, z piątego poziomu wojownikiem, drugiego poziomu rogue, a magiem jest takim samym mniej więcej. Kurczę, zbroja. Zbroja to jest to, czego mu brakuje bez kitu. To po prostu...
Lads, a secret button to the south hides my equipment.
A, no chyba, że tak.
Let the button be revealed.
Jak swoje graty tu masz. O kurde, to on teraz będzie winek najlepszy chyba. To już mogę wywalić w ogóle. O, moment. Pełno ciekawych rzeczy. Co my tu mamy? Tarcza, świetnie. Lepsze buty. No a niech będzie, że komu to dam? Jemu? No w sumie mam najsłabszą obronę. Vaelan's Cube. To jest jakiś artefakt. Wielki hełm. Świetnie. O, to mi się w końcu przyda. Ja pierdzielę, ty tylko tutaj trzymałeś, chłopie. Beznadziejny topór. Oraz lepszy puchar. A to może, nie wiem, zostawię sobie ten stary? Zostawię jeszcze. Ważny klucz, bardzo ważny. Oraz nie zmieści mi się jeszcze, dobra. I teraz popatrzmy na jego statystyki, na przykład problem z Michaelem. I tak jest cieciem w ogóle, kiedy nie ma dobrej broni. Teraz przynajmniej jest jakoś sensownie chroniony. No nic. Opłacało mi się tu iść tylko po to, żeby mieć tego dziada. <clears throat> Okej. Oj, nie! Do tyłu, do tyłu i w bok. Okay.
No to teraz mogę... Zostało mi tylko jedno miejsce. Zaraz, jeszcze dostałem klucz. Dostałem klucz. Może on tu będzie pasował. Trzeba to sprawdzić. Zaraz, dobrze idę? Źle idę, chyba. Nie, dobrze. Na wschód. I tutaj jest coś takiego. Polson, ty coś wiesz. Dokładnie. Aha, czyli teleport, jeszcze jeden. Nie, na trzy teleporty. Ale ja tu jeszcze mam coś do załatwienia chyba. Nie wiem, nie wiem do końca co. To jest pokój, gdzie mamy trzy teleporty. Chyba każdy będzie teleportował na inne miejsce tych kopalni. Do innego miejsca. Gdzie pierwszy teleportuje? Ten po lewej. Dobra, zobaczę sobie jeszcze od razu inne. Bo ja chcę iść... O, super. To teleportuję w to samo miejsce. Zarąbisty, przydatny teleport. Okej. Aha, i właśnie, no w sumie może być. No w sumie może być. Tutaj. A, meduza, mnie mało interesujesz. A, tędy. <clears throat> Szybko jeszcze tam podbiegnę. I o to mi chodziło właśnie. To, czego tak omijałem cały czas. Nadszedł czas, żeby tutaj pójść, bo nie jestem pewien, ale tam może być jakiś istotny przedmiot. I tutaj sobie zrobię przerwę. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Będzie ból, będzie ból.